Historia imperiów bywa pełna blasku, ale również cieni, które przypominają nam o mroczniejszych aspektach władzy i wojny. Imperium Osmańskie, jedno z najpotężniejszych państw w dziejach, przez ponad sześć wieków kształtowało losy trzech kontynentów. Jednak w jego historii znajdują się także fragmenty, o których oficjalne dokumenty mówiły rzadko lub niechętnie, fragmenty dotyczące nadużyć władzy wobec żołnierzy oraz metod, które były formalnie zakazane, a mimo to czasami stosowane. Dzisiejsza opowieść nie będzie jednak szczegółowym przedstawieniem brutalności. To spojrzenie na tło historyczne, system prawny i realia epoki, dzięki którym możemy zrozumieć, dlaczego zakazane praktyki w ogóle się pojawiały. Imperium Osmańskie posiadało rozbudowany system prawny, oparty zarówno na przepisach religijnych, jak i świeckim prawie zwanym kanun. Oficjalnie zakazywano wielu form nieludzkiego traktowania, a osmańscy prawnicy oraz sułtani podkreślali konieczność zachowania proporcjonalności kary. Dla władców było to szczególnie ważne ze względów politycznych. Państwo tak ogromne i wieloetniczne mogło funkcjonować jedynie wtedy, gdy armia pozostawała lojalna i sprawnie zarządzana. Żołnierze imperium tworzyli zróżnicowaną strukturę. Od elitarnej piechoty janczarów, przez konnych spahisów, aż po liczne oddziały prowincjonalne. Choć każdy z tych elementów miał swoje tradycje i obowiązki, łączyło ich jedno surowa dyscyplina. W teorii żołnierz osmański miał być chroniony przed bezprawnymi karami. W praktyce jednak niektóre okresy były naznaczone chaosem, napięciami i buntami, a wtedy nadużycia ze strony przełożonych stawały się bardziej prawdopodobne. Warto pamiętać, że tortury były w wielu epokach oficjalnie zakazane przede wszystkim z powodów religijnych. Islam zakłada szacunek do ludzkiej godności i wyraźnie potępia nieuzasadnione zadawanie cierpienia. Oprócz tego, sułtani obawiali się utraty kontroli nad armią. Zbyt surowe traktowanie wojowników mogło prowadzić do buntów, a tych w historii Osmanów nie brakowało. Nadmierna surowość bywała krytykowana także przez zwykłych obywateli oraz elity administracyjne, które zdawały sobie sprawę, że okrucieństwo nie jest skuteczną metodą zarządzania. Mimo tych zasad, historia odnotowuje przypadki nadużyć. Zdarzały się one zazwyczaj w momentach kryzysowych, gdy pojawiały się podejrzenia o zdradę, dezercję albo współpracę z wrogiem. W takich sytuacjach niektórzy dowódcy, działając wbrew prawu, sięgali po metody, które miały wywrzeć presję lub wymusić posłuszeństwo.
Źródła historyczne wspominają o takich praktykach, lecz zawsze podkreślają, że były one nielegalne i potępiane przez centralne władze. Dzięki zachowanym dokumentom wiemy też, że oficerowie dopuszczający się nadużyć mogli ponosić konsekwencje, zwłaszcza w okresach silnej pozycji sułtana. Największe zmiany przyniósł dziewiętnasty wiek, czas tak zwanej Tanzimatu szerokich reform, które miały zmodernizować państwo na wzór europejski. Wtedy to wprowadzono nowe kodeksy karne, jasne procedury sądowe oraz zakazy brutalnego traktowania żołnierzy. Reformatorzy podkreślali, że nowoczesne państwo musi działać na podstawie prawa, a nie zależnie od woli jednostkowych dowódców. Choć reforma nie zlikwidowała wszystkich nadużyć, zdecydowanie ograniczyła ich skalę i wyznaczyła nowe standardy, które później wpłynęły również na inne kraje regionu. Dziedzictwo tych wydarzeń jest złożone. Z jednej strony stanowią one świadectwo trudnych i często bolesnych realiów epoki, z drugiej przypomnienie o dążeniu ludzi do bardziej sprawiedliwych i humanitarnych zasad. To także ostrzeżenie, jak łatwo władza może ulec pokusie nadużyć, zwłaszcza w czasach konfliktów i napięć. Dzisiaj, analizując takie historie, nie chodzi o ocenę przeszłości wyłącznie współczesnymi kategoriami. Chodzi o zrozumienie mechanizmów, które prowadziły do zakazanych działań, a także o docenienie wysiłków tych, którzy starali się im przeciwdziałać. Historia Imperium Osmańskiego pokazuje, że nawet w państwie, które wielu uważa za jedno z najbardziej wojskowych w dziejach, istniały regulacje mające chronić jednostkę przed bezprawiem. To ważna lekcja przypominająca, że ochrona praw człowieka nie jest wynalazkiem współczesności, lecz procesem, który trwa od stuleci. Jeśli interesują Cię dzieje dawnych imperiów, zakazane praktyki, nieznane epizody wojskowe i tematy, o których nie mówi się w szkolnych podręcznikach, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów i będziesz na bieżąco z nowymi materiałami.